Tu Popek, tu Pop z Albanii, tu Pop z Albanii. Urodziłem się drugiego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, a na świat wydała mnie najwieksza dama, czyli moja jedyna i prawdziwa mama. Urodziłem się w pięknym albańskim mieście z pięknymi widokami i pięknymi kobietami, a to miasto to Legnica, niestety. Od dziecka uwielbiałem śpiewać, no ale jak to dziecko nie miałem pomysłu na tekst, więc śpiewałem ram pam pam pam, ram pam pam pam. No, ludzie, ludzie byli zdziwieni. Kiedy poszedłem do przedszkola, musiałem od razu pokazać, że jestem prawdziwym gangsterem, a nie jakimś podrabiańcem, więc nie dojadałem obiadków, łamałem kredki, a w czasie drzemki to biegałem z różdżkami i, i pierdziałem ustami. Kiedy poszedłem do podstawówki, zrozumiałem, że moją prawdziwą pasją jest muzyka. Zapisałem się do szkolnego chórku, ale chyba tam nie pasowałem. Nie podobała mi się jedna rzecz. Eee, nie podobało im się to, że mam taki chrapliwy głos. Już za parę dni. Wyśmiewali się ze mnie, a ja byłem lekko znerwicowany. Kiedy moje koleżanki miały depresję, to cięły sobie nadgarstki. Ale ja jestem prawdziwym gangsterem, a nie jakimś podrabiańcem, więc ja pociąłem sobie coś innego. No ja pociąłem sobie twarz. Tak, dobrze o tym wiecie. Au. No ale problem jest taki, że z tą pociętą twarzą zrozumiałem, że nie mam żadnej opcji, żeby znaleźć pracę, prawdziwą pracę, więc poszedłem pracować do call center i sprzedawałem przez telefon noże ceramiczne. Okazało się niestety, że konkurencja na targach była zbyt duża, więc rzuciłem to i, i poszedłem walczyć do, do M M A, bo tam twarz tak naprawdę nie przeszkadzała mi. Po dwóch latach okazało się, że jestem utalentowany i dostałem walkę z Tigerem Woodsem, ale podczas wyjścia na ring usłyszałem swoją ulubioną piosenkę Czarne oczy i zrozumiałem, że walka to nie dla mnie. Kolega wziął mnie do, do klubu Go Go. Tam topiłem smutki w kieliszkach wódki, obok Japończyk do lustra pił. Kolega krzyknął w pewnym momencie do mnie: ej Popek, ale bania! A ja na to: co? Albania? Genialny pomysł, ruszam do Albanii. No więc postanowiłem szukać swojego szczęścia w Albanii. Bez pieniędzy i znajomości trafiłem do zakonu medytacyjnego Albański Raj. Tam poznałem Alibabę, wiecie, tego, którego już sami znacie. Razem uczyliśmy się technik medytacyjnych, kontroli oddechu, emisji głosu, a ja wciąż w sercu miałem swojego największego idola, Iwan, Iwana, więc miałem operację oczu. Dałem zrobić sobie czarne oczy, tak. Postanowiłem z ziomami wrócić do Polski i wykorzystując wiedzę zdobytą w albańskim raju rozkręcić biznes muzyczny. No a resztę historii już, już znacie. No a kiedy pytają mnie, Pop, co dalej? Byłeś muzykiem, byłeś mnichem, byłeś też fighterem. Teraz jak mój kolega Liroy chce zostać w polityce. Yy, Dostałem oferty od największych antysystemowców, od Ciastka, od, od Korwina, no dostałem też od kilku innych osób, na przykład od, od pana Brauna. No ale tak naprawdę nie wiem, nie wiem na kogo się zdecydować, no może wy mi pomożecie. Od Wilka też dostałem. Piszcie w komentarzach, okej? Na razie, cześć.